Znowu pszczoła, tak? No i co, tak, zdziwiony jestem. Innych piosenek nie było? Najstarsza pszczoła na świecie, 40. Właśnie lat. tak ma być, najstarsza ma być, a Nie no i tyle najpierw. ładnych numerów, innych i to ty mi to musiałeś zrobić, tak, akurat. Tak, bo mi to pasi. No, pasi ci to. Mnie to nie pasi. Ale mnie pasi. Dobra. No, to dawaj Zbyszek, jedziemy. Z tym koksem? Tak, z tym koksem, dawaj, jedziemy. Jak z tym, nie wytrzymaj, ja to ściągę. Co ty, ja się nie będę męczyć, proszę cię. Weź to połóż. To się zaczyna, czy ja? Jak to jest? Ja teżam tę pszczółkę, a ty którą, to lecisz dalej. Si. No dawaj, spiętrzaj się. Dobra, lecimy. Tę pszczółkę, Maję, którą widzicie, widzicie zawią, mają, Wszyscy, mają. wszyscy maję... maję znają i kochają, mają. Maja wrówa tu i tam. No. no jak dobrze mi idzie. No Zbyszek, proszę cię. Jeszcze raz. Tę pszczółkę, Którą pszczółkę, tu widzicie, widzicie sobie, mają, Wszyscy Maję znają i kochają, Maja fruwa tu i tam. Sobie tak. Świat swój ja dziś, pokazując nam. Na dziś spotkała jasna ręka z maja. Śmiała zwykła, rezolutna maja. Może przyjaciółka maja. No fantastycznie, to jest najlepsze wykonanie pszczoły, jakie słyszałem w tym. No to...